Prawie trzystu miłośników aktywnego spędzania wolnego czasu stanęło na starcie kolorowego rajdu rowerowego. Rajd odbył się w gminie Stare Miasto i była to jego siedemnasta edycja. Miejsce zbiórki i startu było na terenie Zespołu Szkół Ekonomiczno-Usługowych w Żychlinie.
Dopisała nam pogoda, więc przełożyło się to na pewno na frekwencję. No, mamy pewne limity, wiadomo, związane z obostrzeniami epidemiologicznymi, więc więcej niż dwieście pięćdziesiąt zawodników, zawodników, rowerzystów nie może wziąć udziału, więc tej, te, tego limitu się trzymamy, ale cieszymy się, że ten limit udało nam się wypełnić, że, że ludzie chcą. To pokazuje, że faktycznie tych, tych imprez nam potrzeba, że ludzie są stęsknieni do wspólnego przeżywania kultury, do wspólnego przeżywania sportu.
Każdy z uczestników rajdu otrzymał numer startowy. Można było też kupić okolicznościową koszulkę. Trasa rajdu miała dwadzieścia jeden kilometrów i wiodła przez takie miejscowości jak Janowice, Karsy, Modła Księża, Kazimierów, Tomaszew i Kruszynę. Meta rajdu była w Liścu Wielkim. Jak podkreślają organizatorzy, rajd od lat łączy pokolenia. W tym roku najstarszy jego uczestnik miał osiemdziesiąt cztery lata, najmłodszy, który trasę pokonał w rowerowym foteliku, dwa. Nad bezpieczeństwem rowerzystów czuwały jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych z Żychlina, Janowic, Starego Miasta, Kars, Kazimierowa, Główiewa i Liśca Wielkiego. Na mecie w Liścu Wielkim na uczestników rajdu czekało sporo atrakcji. Rowerzystów powitał występ zespołu aerobikowego Lawina. Była tradycyjna wojskowa grochówka, oczywiście uwielbiane przez dzieci różnego rodzaju dmuchańce oraz loteria, w której nagrodą główną był rower. W tym roku los uśmiechnął się do sześcioletniej Alicji, która startując w rajdzie z numerem dwieście sześćdziesiąt osiem wygrała jeszcze trochę na nią za duży rower.
I proszę bardzo. Prawie, prawie.
Bardzo się cieszymy, że rajdy wróciły do łaski. Jest to kolejny rajd, w jakim bierzemy udział, staromiejski. Co roku nas jest coraz więcej. Naszego Adasia jest to już drugi rajd. Nasza ekipa też się coraz większa robi. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy brać udział. Pogoda dopisała. Grochówka rewelacyjna. Czekamy na dalsze atrakcje, prawda?
Pierwszy raz uczestniczyłam w rajdzie, przejechałam w sumie dwadzieścia jeden kilometrów. Nie był to trudny rajd, dużo nie trzeba było się przygotowywać, dopisała pogoda, dopisywały humory. Teraz pocieszamy się grochóweczką i oczywiście wspomnieniami z tego rajdu.
Sporą atrakcją nie tylko dla dzieci była eksplozja kolorów, podczas której jej uczestnicy obsypują się kolorowymi proszkami.
I oczywiście cały czas w ruchu, w rytm muzyki wszyscy razem.
Proszki, jak zapewniali organizatorzy, są w pełni degradowalne i bezpieczne dla zdrowia. Było oczywiście kolorowo i bardzo wesoło.
Zrobiło się bardzo, bardzo kolorowo.
Frekwencja dzisiaj, zadowolenie, uśmiechy ludzi świadczą o tym, że warto było podjąć ten trud. Myślę, że długo na to czekaliśmy, nie tylko my jako organizatorzy, ale przede wszystkim nasi mieszkańcy i ta zabawa, która dzieje się teraz tu na naszych oczach i również za moimi plecami, świadczy, że warto było podjąć ten trud i zorganizować taką imprezę dla wszystkich naszych mieszkańców.
Organizatorami kolorowego rajdu rowerowego oraz kończącego go festynu była Gmina Stare Miasto i Biblioteka Publiczna Gminy Stare Miasto.